Panie i panowie, w dzisiejszym odcinku stworzymy piosenkę waszym głosem za pomocą sztucznej inteligencji. Zapraszam i witam na kanale Profesjonalista. Oto przykład, co będziecie potrafili zrobić po obejrzeniu tego filmu do końca.
Clouds hang low in the sky.
Grey, like the tears in my eye on this quiet peaceful day, I find solace in the shades of
Gray. The breeze whispers a gentle tune.
Tą piosenkę stworzyłem od zera za pomocą sztucznej inteligencji Suno AI, a następnie zamieniłem oryginalny głos na mój własny. Robiłem już odcinek wcześniej na ten temat, który miał około 7000 wyświetleń. Niestety YouTube mi go zbanował, ponieważ pokazałem za długi fragment oryginalnej melodii, która służyła jako porównanie. No trudno. And I'm feeling good. A więc teraz wyjaśnienie, jak dojdziemy do takiego efektu. Po pierwsze, potrzebujemy jakiejś piosenki. Może być ona wygenerowana przez sztuczną inteligencję, na przykład Suno AI, lub wziąć dowolną inną piosenkę z YouTube'a i na niej pracować. Jeśli nie wiecie, jak zrobić piosenkę za pomocą sztucznej inteligencji, wyświetla się teraz Wam karta w rogu. Możecie w nią kliknąć i bezpośrednio przenieść się do poradnika, jak robić piosenki za pomocą sztucznej inteligencji. Będziecie mogli tam stworzyć melodię, tekst i całą piosenkę od zera. Drugiej rzeczy, której będziemy potrzebowali, to próbki naszego własnego głosu. Najlepiej nadadzą się do tego nagrania, na których śpiewamy daną piosenkę, na której będziemy pracowali. Natomiast rozumiem, że nie każdy umie śpiewać, na przykład tak jak ja. Niby każdy śpiewać może, jeden trochę lepiej, drugi trochę gorzej, więc tekst mówiony również zadziała. I jednak trochę tego mówienia nas czeka, bo preferowany czas przez sztuczną inteligencję to około 30-40 minut ciągłego głosu. Można oczywiście nagrać go mniej, ale wtedy wiadomo, trzeba się z gorszą jakością twojego głosu. Kiedy będziemy mieli te dwie rzeczy, czyli właśnie piosenkę i głos, możemy wziąć się do pracy. A więc obecnie jestem teraz w sztucznej inteligencji, w której będziemy pracowali. Link do niej naturalnie w opisie. Na początku wciskamy w zakładkę Voice, aby utworzyć kopię naszego głosu. Następnie wciskamy ten oto przycisk, aby rozpocząć proces. Następnie czytamy poradnik dotyczący przygotowania audio i wciskamy kontynuuj. Przerzucamy w tym miejsce wcześniej przygotowane nagrywki naszego głosu. Oczywiście tym lepiej będzie przygotowany wasz głos i tym dłuższa będzie próbka, tym otrzymacie lepsze rezultaty. Natomiast chcę również pokazać, że nie jest to absolutnie konieczne. Poniżej mamy jeszcze dwie dodatkowe opcje, które usuwają instrumenty lub chórki z naszych nagrań. Natomiast jeśli nagrywaliśmy ten głos od zera, nie jest potrzebne.
Następnie możemy nazwać nasz model głosowy, dodać zdjęcie i co ważne zaznaczyć, czy próbka jest śpiewana, mówiona czy rapowana. Na końcu wciskamy guzik. Teraz trzeba poczekać kilka godzin, aż głos się wygeneruje. W międzyczasie możemy zająć się oddzielaniem głosu i melodii w naszej oryginalnej piosence. A więc aby to zrobić, wchodzimy w kategorię narzędzia, a następnie podkategorię, która pozwala wydobyć głos i melodię na osobne ścieżki audio. W to miejsce przerzucamy naszą oryginalną piosenkę. Możemy również wybrać, czy chcemy podzielić naszą piosenkę na dodatkowe ścieżki, takie na przykład jak chórki czy podgłos. Wciskamy guzik i czekamy moment, aż wszystko będzie gotowe. Jeśli za pierwszym razem efekt Was nie zadowoli, możecie powtórzyć ten proces, aż audio będzie odpowiednio oczyszczone. Kiedy zauważymy, że nasz głos już się wygenerował, możemy wcisnąć tutaj, aby go użyć. Następnie przerzucamy ścieżkę dźwiękową naszej piosenki, która zawiera jedynie głos. Mam na myśli oryginalny głos utworu, na którym pracujemy. Następnie musimy dostosować ton głosu. Najczęściej program zrobi za nas to automatycznie, ale czasem jest konieczna ręczna korekta. Czasem trzeba wytworzyć piosenkę kilka razy, aby dowiedzieć się, gdzie leży ten złoty środek. Legenda głosi, że jeśli zostawisz lajka pod tym filmikiem, to uda ci się za pierwszym razem, ale nie wiem, czy to prawda, tak tylko zasłyszałem. Kiedy piosenka nam już się wygeneruje, możemy ją odsłuchać, pobrać, a następnie zostaje nam tylko połączyć ją z oryginalną melodią, którą również wcześniej wyodrębniliśmy z oryginalnej ścieżki. Pomysł na ten film powstał dzięki komentującym widzom. To wszystko w dzisiejszym odcinku, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym.